List podyktuje sekretarce, zanim odwiozą cię do domu. W mojej łazience spłuczesz z siebie ten zasłużony, ciężki dzień. Powiesz, że czujesz się jak w niebie i tak jak zwykle powiesz, że ja jestem twoja Marilyn Monroe, ja jestem twoja Brigitte Bardot. Przy mnie się czujesz jak Belmondo, Gregory Peck, Alain Delon. Dzisiaj ujrzałeś mnie na mieście. Puściłeś przodem żonę, dzieci i wynurzyłeś się pospiesznie ten tłum, co wyszedł ci naprzeciw. A w domu żona, ta legalna, jak natrętna pozytywka, skrzypi ci, że jesteś stary łajdak i cię rajcuje byle dziwka. Nieważne, że dzikarstwo czujesz, bo ja jedyna tylko wiem, że ty się przy mnie wyprostujesz, że będziesz znowu superman. Tu stoi.